Czołem ludziska! Czas na przegląd tygodnia, czyli szybkie newsy o tym, co zobaczycie na Staszku Igraszku w przyszłym tygodniu. 50 przeglądów minęło jak jeden dzień, ależ ten czas zatranżala. 50 zobowiązuje, więc prawdopodobnie w tym tygodniu uda mi się w końcu wprowadzić w życie coś, co planowałem już od niespełna miesiąca, także bądźcie czujni. A tak w ogóle to zbliżają się Mikołajki, więc... No cóż, sami już widzicie, co dla was przygotowałem z tej okazji. Prawdopodobnie ku uciesze większości z was wracamy do oryginalnego The Escapists i tym razem ogramy jedno z dostępnych DLC, a mianowicie Duct Tapes Are Forever. Dlaczego nie Escape Team? Odpowiedź jest prosta, ponieważ schabowy nie miał panierki. Schabowy bez panierki jest argumentem niepodważalnym. Ale co ciekawe, to nie jedyna niespodzianka w tym tygodniu. Jest jeszcze inna gra, o którą prosiliście już od dłuższego czasu. Jaka? Ano, Prison Architect. Grudzień zaczniemy zatem iście więziennym klimatem na wielu frontach. Z jednego kicia będziemy uciekać, a drugie będziemy budować. I niech mi teraz ktoś zasunie komenta, że nie słucham próśb swoich widzów. Poza tym na kanale pojawi się kolejny odcinek z Basement, bo akurat wyszedł jeszcze jeden fajny update i dobrze będzie go od razu zaprezentować. No i nie zabraknie też abstrakcji i humoru, których dostarczy nam Undertale. Pamiętajcie też, że do 1 grudnia trwa wyprzedaż Steam, na której można dorwać gry po dobrych obniżkach. Mój portfel oczywiście łka i zawodzi, ale dzięki temu możecie liczyć na to, że grudzień będzie pełen ciekawych indyków. I niesfornych lam oczywiście. No i jeszcze nie może zabraknąć kolejnego głosowania. Poprzednio na niedzielny odcinek wybraliście Towerfalla, obecni kandydaci to Crypt of the Necrodancer, Darkest Dungeon, The Forest, Plague Inc. Evolved oraz Shovel Knight Plague of Shadows. Link do ankiety znajdziecie w opisie pod filmem, jak również w harmonogramie na www.staszekigraszek.pl. Na koniec, jak zwykle, pytanie tygodnia, które brzmi: jaki jest twój stosunek do internetowych trolli? Hejtujesz? Edukujesz? Czy omijasz szerokim łukiem? Albo wąską kuszą? Dajcie znać w komentarzach! Na dziś to wszystko. Pamiętajcie, że nowy odcinek pojawia się codziennie o 16:00. Wszystkie gry razem z harmonogramem możecie podejrzeć na stronie www.staszekigraszek.pl, a najważniejsze aktualności znajdziecie na fejsie. Ode mnie jak zawsze, wielka piona! Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!